Cześć, jak czapka, witam was widzowie bardzo serdecznie. Dzisiaj, jak doskonale wiecie, jest dzień, którego ja nie obchodzę za sympatycznie, albowiem mamy dzisiaj czternastego lutego, tak zwane walentynki, święto zakochańców. Ja, jak doskonale wiecie, żadnej babeczki nie mam i raczej nie zanosi się na to, żebym miał, więc słuchajcie, zrobiłem dzisiaj tak, że wraz z innymi singlami z Palionowa, nie wszystkimi, ale większością tych singli, zrobimy sobie antywalentynki. A na czym te antywalentynki będą polegać? My dzisiaj postawimy bunt, kurde. Postawimy wojowniczy miecz na, na, na te walone amory i zniszczymy wszystkie znaki, które kojarzą nam się z tymi walentynkami. Idziemy na przekór walentynkom. Nie będzie żadnych walentynek na Palionowie, nie ma tutaj na to miejsca. Koniec tego. Trzeba postawić zdecydowaną kreskę, kreskę i zrobić też dzień singla. On podobno w kalendarzu jest jutro, ale walić to. Zrobimy to w takim razie dzisiaj. Na samym wstępie subskrybujcie kanał i wpadajcie na drugi kanał, bo tam wrzuciłem dzisiaj mega fajny materiał, który ma trzydzieści jeden minut chyba. E, nagrywałem go z godzinkę, tam troszeczkę pociąłem, fajnie jest tam to wszystko sklejone, więc serdecznie zapraszam. Nie mówię co to, musicie sobie wpaść i zobaczyć, żeby, żeby być e, zaskoczonym naprawdę masnym materiałem. Serdecznie wam polecam. E, I możecie wpaść na mojego TikToka, bo dzisiaj też rzuciłem TikToka, takiego dość cringe'owego, więc jak chcesz coś zobaczyć, zobaczymy teraz, ile ma wyświetleń, bo, bo zrobiłem to teraz na filmie, bo wydaje mi się, że on totalnie nie poszedł i będzie nawet wstyd, ale sprawdźmy to. No dobra, totalnie nie poszedł, więc bijcie widzowie, tam go trochę podpromujcie, bo będzie przypał. <laughs> Dobra widzowie, a my rozpoczynamy. Idę do pierwszego singla, jakim jest Mareczek Łapaj. Spytamy się go o kilka takich podstawowych pytań odnośnie walentynek. Halo, halo, Mareczku!
Siemanko, elo, elo, witam cię bardzo serdecznie. Cóż cię tu sprowadza?
Marek, zerkasz w kalendarz dzisiejszego dnia i widzisz datę jaką?
E, widzę datę e, walentynkową, czternastego luty.
Oho. No i słuchaj, ja się pytam, gdzie ta twoja walentynka?
No, a ja ci odpowiadam, nie mam walentynki, no żyję bez.
Ale, ale, ale co się stało, stary, że nie masz walentynki?
Szuka. Ale, ale wiesz co, ale no różne są powody tego, ale niestety w tym roku nie miałem szczęścia. Nie udało mi się. Może w następnym będę mieć e, więcej, że tak powiem, pomyślności.
Marek, a czy rok temu miałeś szczęście?
Eee, no nie miałem, no ale co z tego?
A czy dwa lata temu miałeś szczęście?
Eee, też nie miałem, ale, ale be- za rok będę mieć, za rok na pewno będę mieć.
Okej, okej, ja, ja tutaj nie kwestionuję tego, po prostu chodzi mi o to, że ja dzisiaj wychodzę z inicjatywą zrobienia święta dla nas, czyli antywalentynek.
No.
Walić te walentynki, ty, tylko, tylko, tylko singlowie i rozwalamy wszystko, co nam się kojarzy z tymi sercami, czekoladami, kwiatkami.
O, dobra, dobra. Ba- dobra.
Fuf to, nie będzie tego.
Okej, podoba mi się to. Nie, dobra, możemy to robić. To pierwsza rzecz.
To jest to.
Żaba, różowa żaba, trzeba rozwalić różową żabę!
Nie! To się nie kojarzy z walentynkami, no jak no, żaba różowa?
No jak nie? Ale to jest różowe, no różowe się kojarzy z walentynką chyba, nie?
No w sumie trochę tak, ale trochę też mi szkoda tej żaby.
No właśnie. Rozwalamy!
A no, <laughs> a,
Nie no, żartuję, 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 żartuję.
Spokojnie, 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 spokojnie.
Żaba!
Nie no, nie rozwalam, ale serduszka można rozwalić.
Dobra. Serduszka porozwalamy, bo tam są nawet takie dwa, które ja stąd widzę i po prostu je muszę zdeklasować, bo mnie denerwują, nie?
O, dobra.
To na pewno, ale słuchaj, najpierw chodźmy jeszcze po Philipsona, bo z tego co...
Zróbmy to. O, o, mamy kolejnego singla, dawaj, może on się zgodzi.
Tak, tak, tak. I robimy bunt singli. I robimy bunt singli i po prostu robimy singlowe święto na Palionowie. Koniec tego. Walić walentynki.
To mi się podoba.
Nienawidzę walentynek.
Halo?
Halo, aha, on zaś jest...
Panie Szybson!
A nie, myślałem, że jest ukryty.
Halo?
Siema, Filipie!
Halo? Co tam?
Filipie, przyprowadziłem ci kolegę.
Dzień dobry.
<laughs>
No, co, jakiego kolegę?
Dzięki.
Co?
Słuchaj, dzisiaj przychodzimy do ciebie z zapytaniem, czy chciałbyś dzisiaj z nami świętować dzisiejszy dzień?
A dzisiaj są walentynki, to chyba nie z wami powinienem je świętować.
To prawda?
Uuu, ej, dobra, ej, ej, co to, co ty powiedziałeś, Dawid?
To, to, to prawda, ale
Co ty
To
nie, nie, nie,
powiedziałeś?
jest sus!
ale nie, nie, nie,
<laughs>
Czekaj, czekaj, co ty powiedziałeś?
nie, nie, nie. My zamieniamy dzisiaj walentynki i świętujemy dzisiaj antywalentynki, stary.
A.
A.
Dzisiaj robimy antywalentynki, walić walentynki i...
To ja tak będę podwójnie świętował, bo ja w sumie świętowałem i tak, i teraz z wami, no dobra.
No ale wiesz, no tutaj z nami to będzie święto lepsze, ponieważ my walimy, walimy wszystkie kwiatki, żygające tęcze i inne te rzeczy.
Mhm.
To wa walić to!
Ho, ho, ho.
Nienawidzę walentynek i walić wszystkie kwiatki!
Dokładnie!
Ale, ale ty, Dawidzie, nie wierzysz w prawdziwą miłość?
Tak! Niszczyć, niszczyć, niszczyć!
Słuchaj, na pewno nie teraz. Idziemy.
Nie w tym dniu.
<laughs>
<laughs> Nie w tym dniu.
Właśnie, czekajcie!
Nie dzisiaj.
Na serwerze jest jeszcze kolejny singiel.
Dzisiaj jest anty.
Może też do niego pójdziemy.
Milkas przez jedno A, ale nie, a, ale, ale niestety ona chyba jest na awku, wiesz, wydaje mi się.
Przez jedno, no. O, o, no dobra.
Więc, więc niestety, więc niestety dzisiaj po, po, do niej, że tak powiem, nie zawitamy, ale musimy, panowie, nasza misja jako bohaterów antywalentynek zniszczyć wszystkie znaki, które są walentynko podobne.
Mhm.
Ja wiem, gdzie jest pierwszy z nich, na przykład tamte dwa serca i to jest nasza pierwsza misja, ale mam jeden problem z nią.
Dobra.
Mam jeden
Dawaj.
Jaka?
gigantyczny problem, a mianowicie nie mam fajerwerek, mam tylko jedną. Panowie, czy, pora, czy, czy poratujecie trochę?
Proszę cię bardzo, fajerwerki dla ciebie.
No, <laughs> dzięki.
Proszę bardzo.
Ha, dziękuję, dziękuję.
Single muszą sobie pomagać w potrzebie, prawda?
No i to jest to, stary, dobra! Do ataku!
Do ataku!
Zniszczyć walentynki! Jesteśmy Grinchem, tylko walentynkowym.
Na walentyny!
Walentynkowy Grinch, dobra.
O nie, o nie!
E, ja zajmuję wyższe serce, dobra,
Zwracam się. Nie.
To taki, to taki jak, jak walentynkowy Grinch, to taki bardziej pinch.
ja pójdę na wyższe. <laughs> Co?
Pięć.
Czemu pinch?
Ty to masz taki agent.
Tu masz takie...
Yo!
Ej, Maro, patrz jakie twoje nożyczki są słabe, stary!
Wy
Ja...
Dobra, ale kto enchantuje nożyczki?
macie nożyczki?
Ty jesteś powalony.
Patrz to! Aaaa! Nienawidzę walentynek!
Dobra, dobra, dobra.
<laughs> Aaaa!
Okej, okej, okej.
Jest siła! A Filip w ogóle nie ma!
Fajnie, fajnie.
Ja nie mogę... Ej, strzela ktoś we mnie!
Ja nie mam zamiaru.
Czekajcie.
No bo pillager chyba, nie?
No, już go zabiłem.
Pillager? Nie widzę go.
No.
Wow! Dobra, dobra, spadnę sobie.
Dobra. I myk jak dzik w paśnik. Dobra, cyk, elegancko obcięte.
Myk, nie ma. Dobra, pierwsze walentynkowe.
Dobra.
Ej, ja widzę coś walentynkowe. Ej, a te namioty walentynkowe?
Nie, ja też, ja też, nie? No to kurde, walić.
Nie, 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 nie. Walentynkowe namioty też trzeba rozwalić.
Ró- różowe walentynkowe namioty, nie będzie takich rzeczy na Palionowie.
Błagam, wszystko to jest różowe. Ej, ale to w takim razie, ojojo.
Ale czemu, ale czemu różowy, że walentynkami się kojarzy?
No bo ró- różowe serce, nie?
Eee, bo te namioty, te namioty, te namioty są do spędzania, do, do, do walentynek po prostu, ja mi się tak wydaje.
Serce jest różowe. No właśnie, namioty są
No dobra.
Ja niszczę to, ja, ja to
podejrzane, walentynkowe.
Ja, ja oddaję bloki, ja ich nie chcę.
niszczę.
Dzięki, ja mogę wziąć, albo nie, dobra.
Wa- spalimy je, spalimy je, no czekaj, będziemy je palić, co mi to oddaje, co ja śmietnik?
A, dobra, dobra.
No, dobra.
<laughs> Nie, dałem ci, żebyś spalił. Dawaj, Dawaj dalej.
Panowie, Poczekajcie, muszę się zastanowić.
Dobra.
A, przede wszystkim zwiększyć render distance, żeby więcej widzieć. Dobra, okej.
Dobra, spójrzmy na
Okay.
Tam jest jeszcze jedno serce, ale tam jest chyba grób jakiś, nie?
palionowo, co tu pasuje?
To nie wiem,
Pokaż, gdzie?
Serce?
nie wiem, czy to podchodzi pod, pod, y, po drugiej stronie.
Eee, to jest, to jest palionkowe serce, ale palionka przecież żyje, no to ten grób w sumie ja nie wiem po co jest. Dobra, niszczymy to serce.
Eee, ty, pokaż mi to serce.
Przecież on...
A, widzę je, tamte, no dawaj je.
Tam, tam, tak, one było na pożegnanie palionki, ale to...
A tu co to jest po-, pochowane?
O matko!
Ty nie mam pojęcia, ty, to ja nie wiem co to są za rzeczy.
Jakiś bez głowy, nie wiadomo co. Dobra, weź to.
<laughs>
Marek, co tu jest? Co tu jest? Powiedz nam.
Ja, ja nie budowałem żadnego tajnego grobu Wojana, przysięgam, to
Wiemy, że wiesz.
Mało, ty kurde, co to jest?
ja nie wiem.
Dobra, spokojnie, niszczymy, niszczymy.
Maro, nie udawaj, doskonale wiesz, co tu było.
Nie, naprawdę, nie mam pojęcia.
Niszczymy. Ej, wpadłem! Nie! Dobra, muszę wyjść jako...
Nie, uważaj, czekaj, dobra.
No nie, nie, co ty mnie tu spychasz wtedy?
Dobra, co jeszcze różowe?
Dobra.
Lodziarnia jest różowa. O, o, ale
O,
Oj, no to
tego...
no!
niszczymy.
I Lodomir dostanie w łebsko.
Nie! Nie! No nie niszczcie tego, to nie jest walentynka!
Ha, o to chodzi. Nie. Dobra, może Lodomira nie będziemy niszczyć, bo może Lodomira...
No.
Ej, Lodomira w ogóle nie ma.
Lodomira to to już nie ma od wieku.
Nie, bo Lodomir...
Ej, czemu tu nie ma Lodomira, ty?
Ja ci powiem dlaczego, bo Lodomir się wkurzył, bo ja mu nie płaciłem w śniegu po prostu i
Się roztopił.
Ta?
wiesz, i przestał pracować.
A to nie tak, że ktoś się go zabił?
Nie, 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 Lodomir żyje sobie.
<laughs> A gdzie?
Dobra, dobra, no, no, no na Alasce.
W ogóle już... <laughs> No dobra, niech ci będzie, stary.
<laughs>
Dobra.
Dobra, więc zostawcie mi moją lodziarnię i pójdziemy, musimy rozwalić coś jeszcze. Czekajcie, czekajcie.
No mi się na
O,
A może...
przykład żółty też, żółty też mi się mocno kojarzy na przykład z walentynkami.
m- E, a, właśnie, właśnie, to też, to prawda.
nie! No tylko nie żółty!
<laughs> Ej,
Ej, a mam
Zostawcie to!
ja, no.
pomysł, a jakby zrobić taką antywalentynkę dla Paliona na przykład?
O, a jak, a jak byś to zrobił, taką antywalentynkę dla Paliona na przykład?
Co?
Na przykład taką, gdzie życzymy mu nic szczęśliwego w walentynki i zero miłości.
O kurde, o kurde, no to tak, że tak powiem, takie pchanie się pod banika tutaj na Palionowie.
Uuu. Oj, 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 oj.
<laughs> Takie życzonka.
Dlatego Maro, dawaj, robisz to.
Maro, pisz antywalentynkę.
O, ja? Nie, nie, tylko nie ja, proszę.
<laughs> Słuchajcie, zobaczymy jakąś wolną książkę. O, dobra, okej, tutaj tam może się nadać. Dobra, no nie, antywalentynkę możemy napisać na przykład, czekajcie, a bo dobra, nie, bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł tak komuś życzyć źle, wiecie, znaki możemy poniszczyć i wiecie, to jest na propsie oczywiście, ale takie życzenie komuś złych rzeczy, no nie wiem, nie wiem.
Obawiam się, że nam się znaki kończą, wiesz?
Ej, spójrz na tego, spójrz na, spójrz na tosta, spójrz na tosta, ma różowe, różowy ten, jak to się nazywa, rumieńce.
Nie, jeszcze się, jeszcze się coś spełni.
Trzeba to zniszczyć!
Trochę sus, no to w sumie muszę przyznać, że to nie wygląda za ciekawie.
Zniszczcie, ja nie wiem, ja nie wiem, co to tam robi, tego tam nie było w ogóle.
Co ty, co ty zrobiłeś w ogóle? Czemu ty zrobiłeś stary różowe jakieś te?
To nie ja zrobiłem, to nie ja to zbudowałem tak swoją drogą.
Róż...
A to chyba
Tego tosta? A kto?
No nie wiem.
Emilia, nie? Właśnie.
Emilia chyba, no. No tak, ona
Naprawdę?
To dawno temu, ale to była Emilia, no.
mi... No.
Kurde, no nie wiedziałem. Ale ja nie mam takich bloków, Maro, żeby to zakryć. Czym to?
Trudno, ważne, żeby nie było różowego, to jest, to jest nasz cel, priorytet.
No dobra, dobra, dobra. No to w sumie priorytet zachowany, cyk.
Priorytetowo.
Dobra, pyk, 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 myk.
Dobra, zachowane. A co to są za różowe liście? A, tutaj.
O nie, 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 nie. Różowy kojarzy się z walentynkami.
To nie Szczypson? On na pewno, ja wiem, ja wiem,
To se
Nie.
Szczypson w swoim...
zniszczcie, no, ja nie
Nie,
Nie, nie, nie, nie, nie.
wiem.
nie, Szczypson w swoim laboratorium tutaj jakąś miksturę miłosną próbował robić.
Fi... Powiem tak, powiem tak, no, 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 wydaje mi się, że to jakaś mikstura miłosna na tą randeczkę.
Mhm, mhm. Nie, czekajcie, stójcie tutaj, stop, bo trzeba to wytłumaczyć.
Prawda.
Panie Szczypsonie, proszę tu przyjść, bo to faktycznie jest podejrzane.
Co? <laughs>
Ej, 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 czy ty przypadkiem nie próbowałeś No, no, no właśnie, są walentynki, nie?
Ta, przesłuchanie.
Wszystko, w- święto zakochanych. Taki pan Szczypson siedzi sobie mm, w swoim domku samotnie, y, nie ma tutaj walentynki żadnej i myśli sobie, chciałem mieć taką walentynkę. I siedzi tutaj w laboratorium, no i będzie pewnie wymyślał jakąś miksturę. Czy mam rację? Czy pan Szczypson myślał tutaj nad jakąś miksturą miłosną, którą miał zamiar zrobić w walentynki?
Możesz tak jeszcze?
Wydaje mi się...
Jeszcze trochę tak poopowiadaj.
Wydaje, wydaje mi się, że Marek ma stuprocentową rację.
<laughs>
Wydaje mi się, Marek, że Filip jest sus.
Ta?
<laughs>
No właśnie, gigasus.
A czy ty, Marek, przypadkiem nie chcesz się włamać do jakiegoś tunelu walentynkowego?
Nie, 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 żadne tunele walentynkowe, nie, no ja po prostu mówię, bo patrz, tutaj te, te flowersy mówią same za siebie.
No nie, nie stawiaj tego! Nie stawiaj tego!
No ale, ale one tutaj były położone, ja chcę tylko pokazać, że tutaj wydaje mi się, że po drugie to jest laboratorium, no ja Szczypson nie wiem, nie wiem, mam pewne wątpliwości, że może, ej, ale w sumie...
A no co? Nie, ja ci powiem, powiem ci na Mareczku nawet więcej, że to pomieszczenie nawet nie wygląda jak laboratorium, tylko takie do schadzki. Widzisz,
Uuu,
A ty mi, Marek...
widzisz,
A
ej, patrz,
widzisz?
właśnie, a może, a może
patrz, patrz, patrz na ten
A?
wyjaśnimy jeszcze jedną rzecz. Widzisz,
księżyc!
Nie?
Marek, tam jest dom Dave'a.
Nie?
Dom Dave'a jest przepołowiony na pół, nie?
No.
No i my doskonale wiemy, że to twoja sprawka.
Nie, to no błagam.
E, o właśnie, ej, musimy sobie to wyjaśnić. Ktoś wczoraj rozwalił mi domek na pół i no mamy prawdopodobieństwo, Marek, że to byłeś ty.
Jest dwóch podejrzanych,
Eee...
No, no.
Herobrine i ty. Ale Herobrine wątpimy w to.
No, no i ktoś w ogóle poszedł do, ta, do takiego chamstwa i buractwa, że podrobił się pod Herobrine'a, podszył się pod niego i napisał, że to Herobrine zniszczył. A wydaje mi się, Mara, że to ty.
Nie, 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 no błagam was, no, no dlaczego ja miałbym wam niszczyć pół domu? Panowie, ale w ogóle, czekajcie, my jesteśmy, mamy współpracować, to jest święto singli, tak? A, a nie się...
Ale czemu zmieniasz temat? Czemu zmieniasz temat?
Ale, ale, ale nie, bo właśnie dobrze, że Filip do tego nawiązał, bo stary, nie wyjaśniliśmy sobie tego, Mareczku, nie? To, no.
Widzisz, widzisz, chciałeś mnie wkopać i tutaj wymyśleć jakieś niecudowne historie, to teraz się broń się, broń się, no.
Nie, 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 nie. Panowie, to nie jestem ja, proszę, proszę tego tematu nie poruszać, bo, bo naprawdę teraz musimy się skupić na...
Ale co, bo winny, winny się tłumaczy, co tutaj?
A, ja, ja, dobra, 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 słuchajcie.
A, no, dobra, dobra, dobra. Wydaje mi się, panowie, że święto póki co jest na razie bezpieczne, antywalentynkowe, ponieważ tak, zniszczyliśmy serce, które było, no, główną oznaką tutaj tych walentynek. Wydaje mi się, że jeszcze, kurde, kiedyś ja tutaj widziałem jakieś serca, bo na pewno coś było, ale one już zostały poniszczone, więc dobrze. Wydaje mi się, że nasze święto singli, panowie, powiem wam tak, co?
Ej, nie, trzeba sprawdzić. Tutaj trzeba sprawdzić.
Co tam jest?
No ten domek, ten domek jest psus, bo jest różowy cały.
No, no to prawda, no on wygląda na taką jedną wielką walentynkę.
Ja bym tylko sprawdził, co jest w środku. O, Emilia w środku, ona coś, o nie, o, o. Ej, a ona, ona jest singlem czy nie?
Co ty pod...
Ona chyba, ej, ona może w ogóle nie być singlem. Czy jest singlem?
Dobra, ja bym, ja bym tam nie patrzył, bo to wiesz co, wydaje mi się, że to no, nie, nie, nie powinno
Yo.
To jest bardzo podejrzane, panowie, że chcecie podglądać kobietę przez okno.
się podglądać.
No nie no, nie, my chcemy tylko serduszka rozwalić, czekaj.
Nie, nie powinno się podglądać, Mareczku, nie będziemy.
Poza tym, Maro, jeszcze jakiś czas temu mówiliśmy, że podejrzany jest ten twój żółty, chcieliśmy usunąć dom, a teraz jakoś chętnie chcesz inny usuwać. Mi się wydaje, że powinniśmy jednak zniszczyć ten ul.
No, co?
No myślę...
Błagam was, panowie, to nie tak.
<laughs> Ej, w ogóle ja jestem za wzniesieniem petycji o niszczenie domów, w których się nie usuwa, w których się nie używa.
Hal, halo, nie ma szans, nie ma szans.
Jestem za tą petycją. Jestem za petycją zniszczenia domów, w których się nie używa. Czyli...
No Dawid, twoje, nie, nie, nie,
Ja też.
No moja żaba, ale ja chcę coś pragnę tutaj napomknąć.
nie.
Moja żaba jest połączona z moim nowym domem.
I...
Dobra, bo ja też to zrobię tunel i będzie połączony.
Ta, tunel, zobacz, jak ja to mam połączone basenem, chłopie, tam jest wszystko przemyślane.
No dobra, dobra.
To nie będzie tak łatwo. Dobrze, widzowie, słuchajcie, dzisiaj były antywalentynki z chłopakami. Życzę mi i im, i wam, jeżeli jesteście też sami, żeby za rok też nie było antywalentynek, antywalentynek, tylko były już walentynki. E, napiszcie w komentarzu, jak wy spędziliście ten dzień, czy sami, czy z kimś. Cześć!